Straciłem osłonę kokpitu. Muszę się schować.
Cooper, celuj w kokpit. Strzelaj.
Straciłem osłonę kokpitu. Muszę się schować.
Cooper, celuj w kokpit.
BT, jesteś cały?
Lewe ramię zniszczone, ale funkcjonuje nadal. Statek traci wysokość. Wszystko w naszych rękach. Tutaj.
Statek udaj się spokojnym krokiem do najbliższej kapsuły.
Uwaga, tam jest tytan! Kapsuły! Wszyscy do kapsuł!
Zbliżamy się do osłony Arki.
Opuścić statek. Strata wysokości 9000.
Jest zbyt duża, żeby ją unieść. Musimy improwizować.
Najbliższej kapsuły
Nie mogę sięgnąć Arki. Cooper, musisz mi pomóc.
Opuścić statek. Utrata wysokości 6000.
Szybko, trzeba zabrać stąd Arkę. Mamy mało czasu. Tędy, Cooper.
Zabierz stąd arkę!
Niemożliwe, jesteśmy w pułapce.
Co ty robisz?
Protokół trzeci. Nie stracę kolejnego pilota. Uwaga, kolizja.
Blisk, twoje problemy mnie nie obchodzą. Gdy dostarczysz arkę zgodnie z kontraktem, twoja zapłata zostanie przekazana przez IMC.
Po prostu przygotuj szmal. Zdobędę twój cenny ładunek, ty durniu. Ej, Tytanie! Zaraz się otworzysz i dasz mi to, czego chcę.
Komenda głosowa nierozpoznana.
Może po prostu go rozpruję.
Nie możemy ryzykować. Arka jest niestabilna. Ej, bohaterze. Masz coś mojego, a ja chcę to z powrotem. No już. Powiedz Tytanowi, żeby się otworzył.
W sensie, zwierzył?
Ech, ciągle zgrywasz bohatera, co? Za ten kontrakt obiecano mi sporo forsy. Więc powiedz mu tak. Jak się nie otworzy, po prostu strzelę ci w łeb.
Pilot w niebezpieczeństwie. Układ optyczny niesprawny. Nie mogę namierzyć pilota.
Ech, postawić go! Teraz go widzisz? Jest tutaj! Jest tutaj! Widzisz go teraz?
Funkcjonalność zagrożona. Poważne uszkodzenia.
Mam to gdzieś, jak bardzo jesteś uszkodzony. Jestem, kolego, pewien, że coś tam jeszcze w środku ci tyka. Otwieraj się już, albo strzelę pilotowi prosto w łeb. Pamiętasz jeszcze cyferki, prawda? Teraz policzę do trzech. Raz, dwa, trzy. To nie było takie trudne, prawda? Tak to już jest z zespołami. Albo się razem wygrywa, albo się razem idzie do piachu.
Ej! Zabierz stąd arkę! Kończy nam się czas!
Cooper. Tutaj. Cooper. Nie mogę kontynuować misji. Ty jednak możesz. Weź zestaw SIR. Da ci największą szansę na przeżycie.
Strzelać bez rozkazu. Kapitanie, masz jakiś sygnał?
Jest sygnał, ale słaby. Nie mogę potwierdzić. Komandor Briggs, wykrywam rdzeń danych, słaby sygnał.
Masz współrzędne? Wzmocnij sygnał. Muszę się z nimi połączyć.
Komandor Briggs, mamy pozycję Coopera. Wyciągnął rdzeń BT. Musi mieć zestaw SIR.
PT, Cooper! Złóżcie raport! Cooper! Słyszysz mnie? Odbiór! PT 7274! Cooper! Odezwij się, odbiór!
Podejrzany jest agresywny i bardzo...
PT! Cooper! Cooper! To ty? Wykrywam rdzeń danych PT!
Cooper, tu komandor Sara Briggs. Jeśli mnie słyszysz, udaj się na mostek. Kilometr na północ. Mamy tylko jedną szansę na odwrócenie losów tej bitwy. Flota kieruje się w stronę zakrzywiacza. Jesteśmy w drodze, to nie koniec. Zmierzasz w dobrym kierunku. Nie zatrzymuj się. Wokół zakrzywiacza jest pełno broni przeciwlotniczej. Nie możemy zająć pozycji i powoli kończą się nam pomysły. Cooper, mamy tu jeszcze jednego Vanguarda. Uruchamiam rdzeń i przygotowuję do zrzutu. Pilocie, twój tytan jest gotowy. Możesz go przyzwać. Przygotować się na zrzut tytana.
Witaj, Jack.
Dobrze, że jesteś w jednym kawałku, BT.
Nie w jednym, tylko w 25 tysiącach kawałków. BT-7274 gotowy do walki. Pora ukończyć naszą misję.
Cooper, rzucam do walki z IMC wszystko, co mamy, ale to nie wystarczy, żeby powstrzymać zakrzywiacz. Musisz się dostać do sterowni. Komandor Briggs do wszystkich. Wesprzeć ogniem Coopera i BT. Osłaniajcie ich za wszelką cenę.
Przyjąłem, wykonuję.
Cooper, idź na wzgórze. Osłaniamy cię. Lecisz!
Zamierzam cel! Strzelam! Uwaga na naszych!
Widzę ich! Strzela! Uwaga na naszych!
Wrogi tytan zniszczony.
Cele namierzone! Ognia!
Rdzeń gotowy. Rdzeń aktywny.
Namierzam cel! Strzelam! Uwaga na naszych!
Wykryto tytana klasy Vanguard. Wszyscy do ataku.
Widzę ich! Strzelam! Uwaga na naszych!
Aktywuję rdzeń ogniowy.
Cele namierzone! Ognia! Namierzam cel! Strzelam! Uwaga na naszych!
Mam nadzieję, że stać się na coś więcej.
Wrogi tytan zniszczony. Rdzeń wyłączony.
Widzę ich! Strzelam! Uwaga na naszych!
Wrogi tytan zniszczony.
Dawaj, bydlaku.
Wrogi tytan zniszczony.
Tak trzymać, nie odpuszczaj!
Wybierasz się gdzieś?
Cele namierzone! Ognia!
Straciliśmy łączność ze Stocktonem. Raportuj, już!
Mówi kapitan Landeger Ratliff. Stockton przyjął salwę i zaraz się rozbije.
Commander Briggs, tu Gate 6-4. Spóźniliśmy się?
Jesteście w samą porę, Gates. Zostało wam jeszcze jakieś paliwo?
Wystarczająco dużo, bez obaw, Coop. Jesteśmy z tobą.
Systemy namiarowe aktywne. Możemy strzelać.
Widzę wrogiego tytana.
Cel namierzony. Ognia!
Wrogi tytan zniszczony.
Otwieram ogień.
Cel namierzony. Ognia!
Chcesz zabawy, to ją dostaniesz.
Rdzeń wyłączony.
Aktywuję rdzeń ogniowy.
Wrogi tytan zniszczony.
Zapłacisz za to, gnoj!
Wrogi tytan zniszczony.
Weźmiemy ich na siebie. Teraz wszystko w twoich rękach.
Trafiłeś w złe miejsce o niewłaściwej porze.
Rdzeń gotowy. Wrogi tytan zniszczony.
Cooper, Blisk i Sloan są niedaleko. Mają arkę, nie zatrzymuj się!
Musimy powstrzymać IMC przed skorzystaniem z zakrzywiacza. Jeśli zawiedziemy, harmonia zostanie zniszczona.
Uwaga, personel IMC. Mówi generał Marder. Najemnicy dostarczyli arkę. Przygotujcie zakrzywiacz.
Inicjalizacja wstępnych systemów zasilania zakrzywiacza. Aktywuję respondery celownicze.
Jako cel obrać planetę Harmonia.
Włączam systemy celownicze. Harmonia. Współrzędne 264,588.